Tak, wiem, że ten telefon miał swoją premierę już trzy tygodnie temu, ale tak się akurat złożyło, że dostałem go do testów z opóźnieniem. Ale skoro już go mam, to postanowiłem na własnej skórze sprawdzić, czy kupowanie telefonu za plus minus tysiąc złotych ma jakikolwiek sens w czasach, kiedy topowe modele kosztują po sześć czy nawet siedem tysięcy. Tak więc zapraszam na trochę spóźniony test Realme C pięćdziesiąt pięć. Telefon otrzymaliśmy na czas testów od producenta bez żadnego wynagrodzenia. W pudełku poza samym telefonem znajdziemy też silikonowe etui, kabel i ładowarkę. W moim przypadku z jakiegoś powodu amerykańską, ale zakładam, że w wersji sklepowej dostaniecie już normalną. C pięćdziesiąt pięć posiada także fabrycznie naklejoną na ekran folię, więc nie trzeba tracić czasu ani pieniędzy na dodatkowe zabezpieczanie telefonu. Z przodu mamy ekran o przekątnej sześć i siedemdziesiąt dwie setne cala, wycięcie na przedni aparat zamiast bardziej typowego w tym segmencie notcha i zauważalny podbródek. Na dole pojedynczy monofoniczny głośnik, port U S B typu C i coraz rzadziej spotykane gniazdo jack. Po lewej wysuwana tacka na dwie karty SIM i kartę pamięci, a po prawej przycisk zasilania będący jednocześnie czytnikiem linii papilarnych oraz regulacja głośności. Plecki zostały wykończone całkiem oryginalnym wzorem inspirowanym naturą. Czarna wersja, którą dostałem do testów, ma przywodzić na myśl deszczową noc, natomiast złota światło słoneczne przenikające strumienie deszczu. Oczywiście mamy do czynienia ze zwykłym plastikiem, a nie szkłem czy aluminium, ale przynajmniej wygląda to ciekawie. Sporą część tyłu obudowy zajmuje wyspa na aparaty. Sama wyspa jest płaska, natomiast dwa wielgachne obiektywy już wyraźnie odstają. Dlatego kiedy położymy telefon na blacie, trochę się giba. Do samego aparatu wrócimy jednak za chwilę. Ekran to I P S o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli i, co warte podkreślenia, częstotliwości odświeżania dziewięćdziesiąt herców. Na jakość obrazu naprawdę trudno narzekać. Wszystko jest ostre, kąty widzenia bardzo solidne, a kolory wyraziste. Oczywiście nie jest to poziom topowych AMOLEDów, ale to nie jest flagowiec ani nawet średniak, więc po prostu nie można tego wymagać. Ponieważ ekran to I P S, telefon nie posiada też funkcji Always On Display. Sercem Realme C pięćdziesiąt pięć jest ośmiordzeniowy procesor MediaTek Helio G osiemdziesiąt osiem. Do tego grafika Mali G pięćdziesiąt dwa i osiem gigabajtów RAMu. Co prawda istnieje też tańsza wersja wyposażona w sześć gigabajtów, ale z tego co widzę w polskich sklepach występuje tylko ta droższa. Wbudowana pamięć droższej wersji to aż dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, Z możliwością rozszerzenia za pomocą karty pamięci. Zresztą pamięć RAM także można rozszerzyć, przydzielając dodatkowe wirtualne osiem gigabajtów w ustawieniach. Oczywiście to nie to samo co prawdziwe szesnaście gigabajtów, ale lepsze to niż nic. Przez kilka dni dość intensywnych testów nie miałem większych problemów, ale ten smartfon zdecydowanie nie jest demonem prędkości. Mniejsze i większe przecinki, klatkujące animacje czy okazjonalne zwiechy się po prostu zdarzają. A z czasem prawdopodobnie będzie tylko gorzej, ponieważ zastosowana pamięć to trochę już dziś przestarzałe E M M C. Pograć się da w mniej zaawansowane graficznie tytuły nawet komfortowo, ale w przypadku dużych gier z pełnym trzy D trzeba się pogodzić ze spadkami płynności i dość wysoką temperaturą. Z kolei takie na przykład Diablo Immortal co prawda się uruchamia, ale działa tak. System operacyjny, który napędza C pięćdziesiąt pięć, to oczywiście Android w wersji trzynastej z nakładką Realme U I. Na jej temat nie mam nic ciekawego do powiedzenia, bo jest do bólu standardowa. I nie mówię tego w formie zarzutu. Jest czytelnie, prosto, wygodnie, po prostu ok. Jedyna negatywna rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to sporo preinstalowanych śmieci. Wartą odnotowania nowością, przynajmniej pozornie, jest dynamiczna wyspa nazwana przez Realme mini kapsułką. Przeglądając różne recenzje iPhone'a czternaście pisane z perspektywy kilku miesięcy, często widzę narzekania na raczej umiarkowaną przydatność tej funkcji. Że niewiele aplikacji korzysta z dynamicznej wyspy, że cieszy tylko przez kilka dni, a później się o niej zapomina i tak dalej. Faktycznie zastosowań wyspy póki co jest niewiele, ale jakieś są. Tymczasem mini kapsułka z Realme C pięćdziesiąt pięć pokazuje stan naładowania baterii. Zapomnijcie o przełączaniu piosenek, powiadomieniach czy wygodnym śledzeniu dystansu, jaki dzieli nas od zamówionego Ubera. Na oficjalnej stronie producent chwali się jeszcze powiadomieniami o zużyciu danych, liczbie wykonanych kroków i przemierzonym dystansie, ale ja tego u siebie nie widziałem. Wydaje mi się, że być może pojawi się to później w formie aktualizacji, bo nawet w ustawieniach jedyne, co mogę włączyć lub wyłączyć, to właśnie stan baterii. Także trudno nie odnieść wrażenia, że mini kapsułka powstała tylko po to, by pokazać ją na grafikach promocyjnych. Ale skoro już zahaczyłem o temat ładowania, to warto powiedzieć, jak wygląda czas pracy na baterii. A wygląda bardzo dobrze. Na czas testów po prostu przełożyłem kartę, poinstalowałem wszystkie potrzebne aplikacje i używałem C pięćdziesiąt pięć jako swojego podstawowego telefonu. Bez żadnego problemu wytrzymywał cały dzień, a kiedy korzystałem nieco mniej intensywnie, nawet dwa. Chyba nikt nie oczekuje więcej. Zastosowane ogniwo ma aż pięć tysięcy miliamperogodzin pojemności, a dzięki obsłudze trzywatowego ładowania od zera do pięćdziesięciu procent dobijemy w zaledwie pół godziny. O ładowaniu bezprzewodowym oczywiście możemy zapomnieć, ale w tym segmencie to zupełnie normalne. Generalnie, jeśli chodzi o baterię, jest naprawdę bardzo dobrze. Wspominałem już o dwóch gigantycznych obiektywach, ale fakty są takie, że po pierwsze obiektyw jest tylko jeden, bo drugi służy wyłącznie do pomiaru głębi, a po drugie tak naprawdę wcale nie jest gigantyczny. To tylko design, który moim zdaniem wygląda trochę komicznie. Realme chwali się, że C pięćdziesiąt pięć to pierwszy w tym segmencie telefon z aparatem o rozdzielczości sześćdziesięciu czterech megapikseli. Jak wypada w praktyce? Telefon nie ma większych problemów ze złapaniem ostrości, a ilość detali jest w zupełności wystarczająca. Pod warunkiem, że fotografujemy w dzień i nie korzystamy z zoomu. Teoretycznie aparat oferuje dwu- i pięciokrotne zbliżenie, ale nie jest to zoom optyczny, tylko cyfrowy. O ile tego dwukrotnego od biedy można czasami użyć, o tyle pięciokrotny dosłownie masakruje zdjęcia i najlepiej zapomnieć o jego istnieniu. Zresztą, co ja wam będę opowiadał, po prostu zerknijcie na kilka przykładowych fotek. Poza trybem podstawowym mamy jeszcze portret, który czasami działa naprawdę świetnie, ale zdarza się, że niepoprawnie wykrywa krawędzie i w efekcie powstają takie dziwne artefakty. Jest też pełnoprawny tryb Pro, pozwalający na własnoręczne ustawienie takich parametrów jak I S O czy czas naświetlania oraz Ultra Night, czyli po prostu tryb nocny. Tutaj jest już nieco gorzej, ale wciąż lepiej niż można by się spodziewać w telefonie za tysiaka. Warto jednak pamiętać, by po zmroku nie cykać fotek na zwykłym automacie, tylko właśnie w trybie Ultra Night, który w trudnych warunkach radzi sobie zdecydowanie lepiej. Chociaż działa bardzo powoli. ośmiomegapikselowy aparat na froncie także radzi sobie zaskakująco przyzwoicie. Zdecydowanie gorzej wypada nagrywanie. Max, na jaki pozwala C pięćdziesiąt pięć, to Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Bieda, ale skromne możliwości można by wybaczyć, gdyby filmy prezentowały się dobrze. A tak niestety nie jest. Obraz wygląda po prostu kiepsko, trochę jak niskiej jakości nagranie, na które ktoś narzucił efekt wyostrzania i przesunął suwak na maksa w prawo. Do tego podczas nagrywania nie mamy w zasadzie żadnej stabilizacji, więc wszystko trzęsie się nawet podczas stosunkowo statycznych, spokojnych ujęć. A jak się zacznie iść albo nie daj Boże biec, to no zresztą zobaczcie sami.
No dobra, to tak wygląda nagranie w Full H D i w sześćdziesięciu klatkach, czyli w najwyższej możliwej jakości. Powiedzmy, że jak stoję i bardzo staram się nie ruszać tym aparatem, to jeszcze jakoś to wygląda, ale jak tylko zacznę sobie powoli iść, wciąż bardzo ostrożnie, staram się stabilizować ten telefon, no to już się robi niezbyt przyjemnie. Jak trochę przyspieszę, to będzie jeszcze gorzej. A jak zacznę sobie truchtać, no to już w zasadzie do niczego się to chyba nie nadaje. Zrobimy sobie jeszcze szybki test zoomu w nagraniu. Tak wygląda to w tym podstawowym trybie. Teraz mamy dwukrotne zbliżenie, już jest no sporo gorzej. I pięciokrotny zoom, który moim zdaniem wygląda totalnie już nieemisyjnie. A w nocy, no w nocy lepiej po prostu nie nagrywać. O matko bosko, co to się stanęło? Głośnik. Głośny, ale niestety płaski i jakością dźwięku mocno odstający od topowych modeli. Po dobiciu do maksa możemy kliknąć jeszcze raz i uruchomić specjalny tryb Ultra Boom dwieście procent. Nazwa wprowadza jednak w błąd, ponieważ głośnik nie staje się wtedy dwukrotnie głośniejszy. Staje się trochę głośniejszy. O ile prostsze rzeczy, takie jak na przykład podcasty, brzmią jeszcze w miarę akceptowalnie, o tyle muzyka zmienia się w harczący, drażniący uszy chaos. Jeśli chodzi o łączność, mamy Wi-Fi pięć, Bluetooth pięć kropka dwa i N F C. Tak więc można płacić zbliżeniowo. Niestety zabrakło wsparcia dla sieci pięć G. Podsumowując, czy Realme C pięćdziesiąt pięć to dobry telefon? Odpowiem w najbardziej oklepany i niesatysfakcjonujący sposób w historii. To zależy. Wydaje mi się, że na przykład mojej mamie mógłbym go z czystym sumieniem polecić, ponieważ dla jej potrzeb byłby aż za dobry. Wizualnie telefon jak najbardziej może się podobać, ekran jest duży i wyraźny, szybkość działania w podstawowych zadaniach akceptowalna, a aparat naprawdę przyzwoity. Gorzej z kamerą, ale nie każdy nagrywa filmy telefonem. Nie ma się co czarować, to jest telefon budżetowy, a w tej półce cenowej nie można oczekiwać cudów. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia.